Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie troszeczkę porozmawiamy o systemach energetycznych, czyli to, co najbardziej w sporcie funkcjonuje, czyli energia, którą wykorzystujecie. Możemy sobie wyszczególnić przede wszystkim trzy takie główne systemy energetyczne, które Wasz organizm wykorzystuje zależnie od tego, co wykonujecie. Mamy tutaj system A T P C P, czyli system fosfokreatynowy, glikolizę beztlenową i taki system aerobowy. Każdy ten system, zależny od sportu, zależy co wykonujecie, co gracie, jaki sport uprawiacie, jest w Waszym organizmie wykorzystywany tak, żebyście napędzali swój organizm. Jeśli mówimy tutaj o tym pierwszym systemie, czyli takim A T P C P fosfokreatynowym, jest to system taki, który w większości sportów takich, bym powiedział, dynamicznych, w którym potrzebujemy nagłego wystrzału, nagłego przyspieszenia, czyli biegów sprintem, e, funkcjonuje. W sportach takich drużynowych, w których z lekkiego truchtu musimy nagle przyspieszyć, czyli takie powiedzmy swoiste nitro, którego wykorzystujecie. Jest to system, który w większości nasz organizm wykorzystuje w przeciągu sześciu do ośmiu sekund. Czasami wytrenowani zawodnicy troszeczkę dłużej go wykorzystują. Jest to system, który jest bardzo energetyczny, ale bardzo, tak jak mówiliśmy, szybko się kończy. Więc tutaj z tego systemu od razu przechodzimy do następnego systemu glikolitycznego, ale powiedzmy sobie jeszcze chwilę o tym systemie, który jest w większości sportów dość ważny. Pod względem takim, że to daje właśnie nam tego takiego swoistego kopa do przyspieszenia, do jakiejś nagłej reakcji i tak dalej. Więc nawet jeśli to jest jakiś sport, który powiedzmy nie ma ciągłych jakichś krótkich dystansów, ale w pewnym momencie potrzebujemy wykorzystać go, no to on właśnie jest w tym momencie najbardziej takim energetycznym systemem. Jest to system, który przede wszystkim możemy sobie tutaj kształtować właśnie w takim czasie pracy, stosunek pracy do stosunku przerwy. Czyli mówimy tutaj o takiej pracy powiedzmy jeden pięć do jeden trzy, czyli jedna jednostka pracy do pięciu jednostek przerwy i tak samo jeden trzy, czyli jedna jednostka pracy do trzech jednostek przerwy. Mówimy tutaj na przykład o pracy powiedzmy na zasadzie tych sześciu, ośmiu, dziesięciu sekundach pracy i powiedzmy pięćdziesięciu sekundach pauzy. Może to być pauza aktywna, czyli w lekkim ruchu, tak żebyśmy szybciej odzyskali. Kształtujemy ją także, powiedziałbym, w seriach, czyli tutaj mówimy o powiedzmy czterech, pięciu, sześciu powtórzeniach w jednej serii, pauzie, którą wykonujemy tak, żeby już troszeczkę się zregenerować. Jedna, dwie minuty, trzy, tak żeby nasz organizm troszeczkę wrócił do siebie i wykonujemy kolejną serię. Można ją kształtować na różne sposoby. Jeśli mamy do dyspozycji boisko, bieżnię, no to tutaj są takie, powiedziałbym, biegi powtarzalne, którego wykonujemy. Jeśli chcemy go kształtować, powiedzmy, na siłowni, mamy do tego sprzęt, bieżnię, wioślarze, airbike'i. To są te sprzęty, które możemy wykonać. Powiedzmy takie nagłe przyspieszenie, nagły strzał, w którym jest bardzo wysoka intensywność w tych paru sekundach, czyli powiedzmy takie dziewięćdziesiąt, nawet sto procent naszych możliwości. I w tej krótkiej przerwie chwilę staramy się wrócić, żeby tętno spadło, lekko oddech i znowu. Są to system, który jest głównie, tak jak mówiłem, wykorzystywany w sprintach na sto metrów, ale także w wszystkich sportach drużynowych, których, tak jak wspominaliśmy, z lekkiego truchtu nagle musimy przyspieszyć, nagle dojść do piłki. To są wszystkie te takie, powiedziałbym, nagłe akcje, które ten system najbardziej nam da tej energii. Jeśli mówiliśmy o tym systemie, tak jak wspominałem, przechodzimy sobie do kolejnego systemu. Tego systemu to jest system glikolizy beztlenowej, który troszeczkę już po tej czasie sześciu do ośmiu sekund zaczyna coraz więcej funkcjonować w naszym organizmie. Czyli tutaj jest taki system, który funkcjonuje najczęściej w naszym organizmie od trzydziestu do sześćdziesięciu sekund. Może on oczywiście być tak samo lepiej wytrenowany, troszeczkę dłużej go przeciągnąć. Jest to system, który po tym sprincie, jeśli kontynuujemy pracę na wysokiej intensywności, oczywiście już nie takie wysokie, jak mieliśmy przy tym pierwszym systemie, on dalej jest kontynuowany, dalej go staramy się gdzieś tam wykorzystywać, czyli bardzo taka, powiedział, wysoka i średnia intensywność. Ten system kształtujemy podobnie jak ten pierwszy system, czyli system A T P. Tyle tutaj mamy czas przedziału praca do odpoczynku jeden do trzech i jeden do jednego nawet. Czyli powiedzmy pracę na zasadzie trzydzieści sześćdziesiąt sekund do minuty, nawet dwóch minut pauzy aktywnej, tak żebyśmy mogli spokojnie przy kolejnym powtórzeniu znowu na bardzo wysokiej intensywności, czyli tutaj mówimy o takiej już siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent naszych możliwości. Często tutaj się właśnie osiąga ten próg beztlenowy. Zależnie od tego właśnie, jak jesteśmy wytrenowani, jak nasz organizm pracuje, możemy to sprawdzać przede wszystkim też tak samo na tętnie, które przez różne urządzenia możemy sprawdzać, na jakiej intensywności nasz organizm pracuje. Ten system tak samo kształtujemy sobie, możemy go kształtować na bieżni, na boisku, różnymi biegami, takimi powiedziałbym biegami powtarzalnymi, które wykorzystujemy sobie różne drille. Możemy tutaj już jakieś krótkie gry, takie powiedziałbym kondycyjne wykorzystywać. Na siłowni to samo, pod względem sprzętu podobnie, czyli bieżnia, rowerek, może być tak samo ten wioślarz w tym systemie, czyli układamy sobie, jaką mamy czas pracy do czasu przerwy. Ile powtórzeń, ile serii i tak sobie kształtujemy te dwa systemy.
Mamy też ten ostatni system, taki bym powiedział najmniej energetyczny, ale który najdłużej da nam pracy, czyli jest to system właśnie tej, taki system aerobowy, czyli tlenowy. Tutaj jest system, który już ma bardzo troszeczkę mniej energii niż te poprzednie systemy, czyli tutaj mamy tą pracę taką niską i średnią. Daje nam to system na pracę powyżej już trzech do pięciu minut, takie ciągłe, jednostajne, które to są najczęściej, bym powiedział, takie biegi a, liniowe, jednostajne, czyli jeśli kształtujemy ten system, tutaj robimy go tak samo na bieżni, ustalamy sobie tempo, ilość okrążeń, sprawdzając tak samo, jak to pracuje nasze serce, czyli tętno. Najczęściej tutaj takie, bym powiedział, średnio intensywne, czyli najczęściej to jest sto dwadzieścia do stu czterdziestu. Jeśli chodzi o kształtowanie tego systemu, czyli czas pracy do czasu przerwy, mamy tu już taki troszeczkę skrócony czas przerwy, czyli jedna jednostka pracy do połówki, czyli zero przecinek pięć czasu przerwy, a także jeden do jednego. Czyli ustalamy sobie powiedzmy trzy pięciominutowe bieg o takiej intensywności i potem dwie trzy minuty pauzy i znowu. Czyli to jest taki system już troszeczkę wykorzystywany bardziej w takich sportach długodystansowych, czyli tutaj mówimy często o kolarstwie, biegach, maratonach i tak dalej. Oczywiście jest to taka, bym powiedział, baza do tych systemów, które też zawsze oczywiście musimy o niej pamiętać, kształtować ją gdzieś z początku sezonu, tak żeby te pozostałe systemy, na których nam zależy, tak samo były dobrze wypracowane. Nie jest tak, że w naszym organizmie wykorzystujemy tylko jeden system, ale one się nakładają na siebie przechodząc z jednego do drugiego płynnie, więc nie kontrolujemy tego w grze i tak samo musimy mieć każdy system dobrze wypracowany. Ten system, który funkcjonuje w waszym sporcie, musicie tutaj przemyśleć sobie, możecie też sprawdzić badania, który system najczęściej jest wykorzystywany energetyczny w waszym sporcie i go najbardziej tu, tuż przed sezonem kształtować, tak żeby on był najlepiej wykształtowany, ale nie zapominając o tych poprzednich, których mamy powiedzmy taką podstawę. Te sporty, jeśli tutaj już sobie wymienialiśmy, no to tak jak mówiliśmy, zależnie od tego, w jakim systemie pracujecie, sprawdźcie, jeśli u Was w sporcie macie treningi na boisku, jeśli tam jest kształtowana ten system energetyczny, ok, niczemu nie szkodzi, żeby dorzucić tak samo jednostkę treningową do Waszego programu, którego wykonujecie dodatkowo powiedzmy właśnie na siłowni, tak żeby sobie lepiej wypracować ten system, tak żebyście byli szybciej, powiedzmy, wracali do takiego, powiedziałbym, tętna troszeczkę niższego, żebyście szybciej mogli zregenerować się i na boisku znowu móc w pełni obrotach pracować. Więc jeśli macie jakieś pytania, jeśli macie więcej tutaj, powiedziałbym, w tym systemie pytań, no to zapraszam Was do komentowania, śledzenia. Obejrzcie tak samo poprzednie materiały, które mamy nagrane na kanale. Jest tam sporo wiedzy, której się dzielimy I zapraszam Was do następnego odcinka oraz zapraszam Was do śledzenia profilu, bo będziemy mówić tak samo tutaj o szkoleniu, które będziemy wszystką całą wiedzę, którą posiadamy, a szczególnie tą, którą będzie dla Was, zawodników, ważna, będziemy przekazywać. Dziękuję.